Nie da się uciec przed sprzedażą w internecie. Dilerzy oczywiście muszą się nauczyć sprzedaży w internecie, a nie przed tym uciekać, ponieważ importerzy, producenci i tak budują swoje platformy, a dilerzy muszą po prostu bronić swoich pozycji przy pomocy własnych, niezależnych platform. Co sądzisz o tym?
To jest bardzo skomplikowany temat, ponieważ jakby od dziesięciu lat co roku w podsumowaniu roku i zapowiedzi następnego słyszymy taką sytuację, że będzie to rok przełomowy, że już teraz branża motoryzacyjna,
Że historia się skończyła dotychczasowa, zaczyna się nowa era, tak?
może, może bardziej, że branża motoryzacyjna Aha. doszlusuje do reszty świata, bo mamy dzisiaj sytuację, w której handel przeniósł się do internetu w bardzo wielu dziedzinach, w dziedzinach stosunkowo także drogich towarów.
Tak.
A jednocześnie motoryzacja i samochody cały czas funkcjonują jednak bardzo mocno na obrzeżu tej sprzedaży internetowej. I wszyscy zadają sobie pytanie, jaki jest powód tej kwestii. Oczywiście, tak jak powiedziałeś, producenci, importerzy bardzo mocno naciskają, żeby ta sprzedaż do internetu się przeniosła.
Mhm.
Co chwilę słyszymy o nowych eksperymentach, które mają spowodować, że ta internetowa sprzedaż stanie się bardziej większa, bardziej ekonomiczna, będzie po prostu powszechnym elementem. Dzisiaj, gdybyśmy wzięli jakiekolwiek statystyki, zapytali, ile jest sprzedawanych samochodów przez internet, to te statystyki będą bardzo różne. Jedne powiedzą o dwóch procentach, drugie o trzydziestu procentach, a tylko dlatego, że dzisiaj na rynku motoryzacyjnym nie ma definicji tego, co to jest sprzedaż przez internet.
Ale słuchaj, gdybyśmy prześledzili tak jak F B I prowadzi śledztwa w sprawach różnych, na przykład w sprawach korupcyjnych. Mówi, jak chcesz dotrzeć do tego, kto daje łapówkę, follow the money.
Mhm. Mhm.
I gdybyśmy przeszli przez cały system budowania relacji z klientem, przecież to klient oddaje dealerowi swoje ciężko zarobione pieniądze, za które kupuje samochód. I ma jakąś kwotę na inwestycję przeznaczoną i co jest jego, ja myślę, że jego pierwszym jakby w ogóle elementem, kiedy zaczyna myśleć o kupie samochodu, to jest otworzenie komputera i poszukanie informacji na temat oferty wartości adekwatnej dla niego, dla jego budżetu i dla jego oczekiwań, innych korzyści, których oczekuje, właśnie w internecie.
To oczywiste. Sytuacja jest taka, że wszystkie duże portale internetowe robią te badania co roku i od co roku ten wskaźnik rozpoczęcia procesu transakcyjnego w internecie jest coraz wyższy.
Tak. Znaczy, jest w internecie właśnie.
On dzisiaj tak. opiewa dziewiątka z przodu, może dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery procent klientów zaczyna myślenie o nowym samochodzie, wchodząc w internet, sprawdzając oferty i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Ten proces zaczynający się w internecie nie kończy się w internecie.
Mhm. Nie przekłada się nijak na zakończenie transakcji w internecie.
Znaczy, może nie nijak, ale jakby całym problemem jest to, że ten proces w którymś momencie zostaje w tym internecie przerwany. Zostaje przerwany z tego prostego powodu, że w, w którymś momencie istnieje jakaś, jakiś słaby punkt, o którym pewnie porozmawiamy, który powoduje, że ten klient zaczyna komunikować się ze sprzedawcą mailowo, telefonicznie, osobiście i jakby powoduje taką sytuację, że ta sprzedaż internetowa przestaje być dla analityków sprzedaży już sprzedażą czystą. No bo z punktu widzenia logiki
Mhm. Ale jak, ale jak ja wezmę do internetu i wejdę do internetu i od razu e, jestem identyfikowany przez system. Przez system jako potencjalny klient, prawda?
mhm.
Czyli e, jestem omarkowany poprzez cookies na przykład, ciasteczka i e, niezależnie na jakim portalu jestem, ten portal zbiera informacje i przekazuje dealerowi. Czy to nie jest rozpoczęcie już konkretnej transakcji?
Rozpoczęcie tak. Natomiast i tutaj to jest, musimy jakby o, tej, o tych transakcjach internetowych e, związanych z samochodami rozmawiać troszkę inaczej, bo według mnie te marzenia, które e, są głównie marzeniami producentów i importerów samochodów o tym, że proces będzie zaczynał się w internecie i kończył w internecie, są jeszcze marzeniami na najbliższe e, dziesięć lat.
Mhm.
Być może e, mój wiek powoduje, że jestem mało optymistyczny w tym względzie, ale jakby o tym, że kończy się Tak, że, że kończy się sprzedaż taka tradycyjna, to jak mówię, słyszę od lat piętnastu i jakby ciągle nie mogę się, nie mo- może nie mogę się do tego doczekać, bo akurat jakoś nie jest...
Tak. Bardziej konserwatywny i zachowawczy, tak? I nic się nie zmienia, prawda? Ale, ale nie, ta dynamika nie jest taka, jak obiecują, prawda?
Tak, tak, oczywiście tak. Natomiast dlatego też tutaj jakby dużo, jak już mówimy o pewnych praktycznych aspektach tej kwestii, to musimy się pogodzić z tym faktem, że na razie na etapie roku dwa tysiące dwudziestego, który mamy za chwilę, jednak zdecydowanie ważniejszym elementem niż pewnego rodzaju marzenia o pełnym procesie w internecie jest znakomite wykorzystanie tego początkowego procesu w internecie i te, tego wskaźnika, o którym mówiłem, czyli ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy w tym internecie szukają.
Rozpoczyna
I to jest według mnie dzisiaj klucz dla e, światowych i polskich dealerów do tego, żeby budować własną pozycję.
dealerów.
Dzisiaj mamy sytuację taką, w której ten...
Czyli podpiąć się właściwie pod wszystkie kanały, do których trafiają klienci w internecie z chęcią zakupu samochodu.
Dokładnie. Dokładnie tak. Maksymalizować, maksymalizować ten początkowy kanał, bo dzisiaj budując jakby na przyszłość te kanały stricte internetowe, producenci, importerzy samochodów troszkę te kanały przejmują. Mamy dzisiaj, tak historycznie o tym musimy, musimy powiedzieć, że był taki okres czasu, może Polska tego nie przeżywała, ale Zachód Europy i Stany Zjednoczone tak, kiedy dominacja niezależnych platform poszukujących e, klientów czy leadów dla dealera była powszechna.
Tak.
Od pewnego momentu, od może czterech, może od pięciu lat, Zaczynają na tym, na tym polu wygrywać platformy, które są platformami należącymi bezpośrednio do marek. I tutaj tych eksperymentów moglibyśmy wymieniać wiele, one się cały czas dzieją.
Mhm. Mhm.
Są zwykle nieudane, ale cały czas się dzieją.
Mhm.
Natomiast z punktu widzenia niezależnego przedsiębiorcy, jakim jest dealer samochodów i tego, że on musi myśleć o swojej przyszłości, a nie tylko o tym, żeby być pewnego rodzaju elementem mechanizmu producenta i importera, to ten dealer musi myśleć jednak o niezależnych kanałach, także pozyskiwania tych leadów, pozyskiwania klientów i pozyskiwania pierwszego kontaktu w internecie.
Żeby kontrolować proces sprzedaży.
Dokładnie tak. I to jest sytuacja taka, w której, tak jak powiedziałeś na samym początku, dealer nie tylko musi się tego uczyć, a nie nasłuchiwać, co zrobi dla niego importer, ale też bardzo aktywnie poszukiwać platform, które są platformami jakby korzystnymi dla niego, takimi, które zapewnią mu znakomitą obsługę, znakomite dotarcie do klienta i znakomite leady. O leadach zresztą pewnie zaraz porozmawiamy.
Tak.
Natomiast, natomiast to jest kwestia taka, w której jeżeli patrzymy na ten proces internetowy, to musimy się jednak na dzisiaj pogodzić z tym faktem, że większą rolę musimy zwracać na początek tego procesu, niż na te mrzonki, które będziemy sobie mówili o tym, że klient sfinansuje ten, ten, do końca ten proces, wybierze, jakby kliknie i samochód.
Sfinalizuje ten, ten. Tak, tak, tak. Bez dotknięcia samochodu, bez obejrzenia go fizycznie, bez ten human touch, bez tego ludzkiego momentu kontaktu z inwestycją.
Dokładnie tak. To jest oczywiście, to tak się oczywiście, tak się oczywiście zdarzy. To się oczywiście zdarzy, tylko że to jest element całkowitego, całkowitego, całkowitej zmiany podejścia przeciętnego klienta do samochodu, czyli oderwania od samochodu pewnego rodzaju uczuć.
Tak. Ale ja słyszałem, że na jednym z, jednym z ostatnich samolu-, salonów samochodowych międzynarodowych, yy, wystawach yy, marek, światowych marek, jedna z koreańskich marek wystawiła wirtualne.
To
Nie było fizycznie samochodów, tylko mogłeś założyć Google i jakby wirtualnie mogłeś zapoznać się z ich nowościami. I, kom-, i kompletna klapa okazało się.
te prace trwają. Te prace trwają jakby cały czas, co jakby jest już bardzo duża ilość salonów, gdzie można konfigurować w sztucznej rzeczywistości, która, która rozszerzonej rzeczywistości, gdzie są okulary, gdzie można sobie robić zdjęcia w, w, w wyimaginowanych mhm.
Ta. Mhm. Ości. W rozszerzonej, że tak. Tak. Mhm.
samochodach. To jest też pewnego rodzaju ważny aspekt w kontekście tego, o czym mówisz, bo w momencie dziesięć lat temu, kiedy wszyscy marzyli o tym, żeby sprzedawać samochody w internecie, to jedną z głównych tez, która wtedy obowiązywała na rynku motoryzacyjnym, była teza ograniczenia oferty.
Aha.
Czyli była to teza, która mówiła o tym, że żeby sprzedawać samochody w internecie, to wybór musi być prosty. Trzy modele, pięć kolorów, trzy wersje silnikowe. Tak, żeby klient mógł bardzo łatwo, bardzo łatwo i szybko wycenić ten samochód, mógł łatwo go wybrać i po prostu zdecydować się na coś, co ma bardzo ograniczoną ofertę.
Tak, tak, tak. I szybko, tak. Tak. Mhm.
Z punktu widzenia ostatnich dziesięciu lat ten proces został z powodów stricte ekonomicznych zatrzymany.
I dzisiaj to podejście do, do, do handlu internetowego jest zupełnie inne. Tam konfiguratory, zapytania są już oparte na bardzo szerokiej gamie i tam tak naprawdę to, o czym powiedziałem, brak sukcesu projektów handlu internetowego, które dzieją się w Wielkiej Brytanii, we Włoszech czy we Francji, jest właśnie oparty na tym, że one funkcjonują trochę w oparciu o ten stary model, że one mają pięć modeli specjalnie dla internetu do wybrania.
No tak. Mhm.
No i okazuje się, że klient pomimo tego, że jest zdecydowany, woli jednak sobie doposażyć ten samochód, woli zamówić jakąś indywidualną wersję.
No tak.
To jest pewnego rodzaju indywidualizacja, indywidualizacja wyboru, która, żeby można było w, w internecie funkcjonować, musi zostać, powiem brutalnie, zabita. Tylko że nikomu zabić się tej indywidualności nie opłaca.
Tak, ale widać, że internet stwarza możliwości personalizacji jednak zakupu. Coraz większe, prawda?
Mhm.
I jeżeli do tego dostosuje się infrastruktura producenta i dealera samochodowego, to na pewno technologia nie stanie temu na, na przeszkodzie, ponieważ jakość technologii idzie do góry, jakość tego oprogramowania idzie do góry, a koszty jego spadają. Czyli i to obserwujemy we wszystkich branżach. Być może branża dealerów samochodowych jest, sprzedaży detalicznej samochodów jest jedną z najtrudniej absorbujących, ponieważ inwestycja jest bardzo duża.
Nie, ale to pytanie jest tak. trochę inne i to jest bardziej pytanie do ciebie.
Mhm.
Bo to jest taka sytuacja, sytuacja, w której e, gdybyśmy popatrzyli na e, rynek handlu w internecie, to znaleźlibyśmy e, bardzo dużą grupę towarów porównywalnych cenowo z samochodami, które się w internecie sprzedają.
Tak. Tak.
Dalekie wycieczki, meble, które kosztują po kilkanaście tysięcy euro. I one spokojnie, nikt nie chodzi do biura turystycznego i nie kupuje, nie wiem, rejsu dookoła świata za piętnaście tysięcy, piętnaście tysięcy euro, tylko robi to przez internet. Tak. Natomiast z punktu widzenia samochodu, nawet jeżeli mówimy o samochodach za dziesięć tysięcy euro, to ten proces jest niezwykle trudny. Dlatego ja też bym trochę w tej dzisiejszej dyskusji nie odchodził w takie marzenia.
Ale masz, ale masz na przykład sprzedaż łóżek.
Mhm.
E, możesz dzisiaj pójść do salonu, kupując łóżko internetowo, e, nawet nie, idzie, nie idąc do salonu, kupujesz łóżko w internecie i mówisz tak: zanim się zdecyduję na sfinalizowanie transakcji, proszę, żebyście przywieźli łóżko z tym materacem wybranym przeze mnie do domu, ja się prześpię przez dwa dni i zobaczę, czy, czy to faktycznie jest e, towar, który mi odpowiada, produkt, który mi odpowiada.
Tak samo jest chyba z jazdą próbną.
W pewnym, no w pewnym sensie tak, ale to mówisz o, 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 takim, o, takim, o, o takim elemencie, który nie ma nic wspólnego ze sprzedażą internetową.
Jednak jeżeli chodzi o jazdę próbną, czyli klikam, klikam, nie, nie, ale klikam do dealera, dealer przywozi mi samochód prób-, na próbną jazdę do domu i go odbiera. I wtedy się decyduje albo nie.
Znaczy, to jest, jak mówię, ja, ja bym chciał być może trochę skończyć ten element tej rozmowy, bo uciekamy od głównego problemu, który dzisiaj, który dzisiaj e, gnębi, czy tam frapuje polskich i europejskich dealerów, a mianowicie e, kwestii wykorzystania, powtórzę to jeszcze raz, tego pierwszego etapu zainteresowania samochodem.
Okej.
Czyli sytuacji, którą e, e, faktycznie nazywamy czymś w rodzaju e, leada. Jakby czegoś, co zimnego, ciepłego, to już jakby możemy tutaj o tym, o tym dyskutować.
Zimnego lida. Tak. No ale pie-, pierwszy etap zainteresowania, ja nie jestem jeszcze zdecydowany na jaką markę, e, e, na, nie jestem zdecydowany, jeżeli chodzi o markę, typ samochodu, kolor i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że chcę kupić nowy samochód, tak? Wchodzę do internetu i teraz napotykam wiele kanałów, wiele portali, które dają, to są portale producentów, to są portale dealerów, to są e, platformy internetowe, które rosną jak grzyby po deszczu i spełniają coraz większą rolę, bo są coraz doskonalsze, coraz bardziej multifunkcjonalne.
I tu, i tu właśnie jakby musimy powiedzieć o, o tym kluczu, bo mamy dzisiaj sytuację taką, w której to pozyskiwanie leadów, które kiedyś było bardzo mocno przesunięte w kierunku e, platform internetowych, tak je nazwijmy, e, Amerykanie to nazywają third provider, także, ale to jakby to nie ma to w tym to, to jakby żadnego znaczenia.
Tak. Adekwatnie.
Ono zostało, jak już mówiłem, zepchnięte nieco mhm. w kierunku przejmowania kontroli nad tym procesem mhm. przez producentów i importerów. I to z punktu widzenia interesów przedsiębiorców, jakim jest dealer, niezależnego przedsiębiorcy, który musi jednocześnie bardzo uważać na to, żeby zbyt, zbytnio się nie ubezwłasnowolnić, zbytnio nie uzależnić od swojego producenta, bo to jest taka trochę sytuacja, w której dość często w ostatnich latach zdarzają się przypadki, że ktoś zmienia markę na przykład, jakby tak.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
uzależnienie, więc to jest ta, ta teza, którą postawiłeś na początku, że dealerzy muszą się uczyć albo muszą budować własne kanały, które są w zdecydowanie większym stopniu zależne od nich niż od ich producenta czy importera. Oczywiście
Czyli dzisiaj producent staje się w pewnym sensie konkurentem dealera, paradoksalnie.
w przypadku, w przypadku myślenia o sprzedaży internetowej zdecydowanie tak, bo tu mamy już absolutne przykłady tego i to widać po...
Tak?
prze, po
Przechwytywanie marży, skrócenie pionowego łańcucha marketingu.
Zawsze, zawsze, zawsze wszyscy producenci samochodów mówią o tym, że ich marzeniem jest pozbyć się dealerów, tylko ich na to nie stać.
Tak.
E, więc to jest jakby na tym...
No właśnie. Jak utrzymać tak gigantyczną infrastrukturę?
Dokładnie, to jest jakby, to już jest opowieść na zupełnie inną rozmowę.
Mowę, właśnie.
Natomiast, natomiast sytuacja, sytuacja jest w tym momencie taka, że e, Żeby zachować tą niezależność i nie dać się absolutnie ubezwłasnowolnić, dealerzy muszą bardzo precyzyjnie wybierać albo budować modele pierwszego kontaktu z klientem, tego internetowego, które są w jakimś stopniu zależne od nich. I to jest sytuacja jakby wyboru dostawcy leadów, nazwijmy to w ten sposób, jak już rozmawiamy o tych leadach.
Mhm.
Oczywiście dealer mógłby, i takie próby są oczywiście podejmowane przez dużych, wielkich dealerów, mówić, jestem na tyle bogaty, na tyle mnie stać, na tyle mam załogę, że jestem w stanie zbudować własny kanał, który, który będzie dostarczał mi te leady, czyli leady własne.
Mhm. Tak. Tak.
Co oczywiście z punktu widzenia wielkości rynku, wielkości ilości ludzi wchodzących do, do internetu i do systemu, jest już dzisiaj pewnego rodzaju mrzonką.
Do systemu.
To nie ma się co oszukiwać, te marzenia może były realne dziesięć lat temu.
Koszt versus korzyści są absolutnie nieopłacalne.
Więc, więc mamy dzisiaj, więc mamy dzisiaj z tych trzech, trzech grup, które kiedyś były, które kiedyś były, konkurowały ze sobą, tak. Czyli lidy własne dealera, lidy producenta i lidy niezależne, tak, tak nazwijmy. Dzisiaj lidy dealerskie raczej są już nieszczególnie, nieszczególnie istotne z powodu skali działania.
Mm. Tak.
Więc tutaj dealer musi się w jakimś sensie, i to jest jakby rzecz, która dla mnie jest absolutnie oczywista i dla większości dealerów jest oczywista, zabezpieczać przed tym uzależnieniem kontaktem i budowaniem swoich kontaktów z wybranymi, niezależnymi prowajderami, tymi, którzy te lidy mu dostarczają, niezależnymi platformami.
Mhm.
Tych platform jest na rynku dużo, e, są lepsze, gorsze, to już jakby nie, nie, nie jest to temat, które platformy wybierać, natomiast chodzi o to, żeby...
Tak. Tak. No na pewno te, które dają mniejsze ryzyko współpracy, prawda?
Tak jest, natomiast chodzi o to, żeby były to platformy maksymalnie niezależne i platformy, które zapewnią dealerowi pewnego rodzaju, spokój to może za duże słowo, ale pewnego rodzaju e, zabezpieczenie przed sytuacją, w której nagle pojawi się, nie wiem, blokada kanałów, kanału dealerskiego i okazuje się, że w tym momencie dealer jest absolutnie skazany na kanał, który jest kanałem producenta czy importera.
Tak. Tak.
To znaczy w tym momencie on jest kompletnie odcięty od klienta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Od tego klienta, który, jak powiedzieliśmy, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zaczyna swoje poszukiwanie samochodu od internetu.
Mhm. Mhm.
Więc te, nie wchodząc już jakby w kwestie dotyczące szczegółów dystrybucyjnych i tego, jak wyglądają w tych platformach konfiguratory, jak wyglądają kwestia finansowania, zamówień i innych tego,
Mhm. Mhm. Tak, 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 tak. Bo, bo tak czy owak one się stają coraz lepsze i coraz bardziej prokonsumenckie.
oczywiście innych tego typu rzeczy, bo to nie, bo to nie jest w tym momencie tematem naszej rozmowy, to jest jednak kwestia taka, w której myślę, że każdy dealer powinien mieć taką Ten kanał powinien być dla niego nie tylko elementem zabezpieczającym, to przede wszystkim, ale także elementem, który on powinien bardzo mocno wykorzystywać, bo tu mamy dzisiaj także taką sytuację, w której te lidy są w Polsce przynajmniej bardzo źle przez dealerów wykorzystywane.
Tak. Tak. Mhm.
I tu jest element tego, że, że oni, że polscy dealerzy muszą jeszcze bardzo mocno pracować nad tym, żeby lidy, które do nich, do nich spływają, się nie marnowały. Oczywiście ktoś powie, że to jest taka sytuacja, w której lidy nie zwiększą sprzedaży, że jest jakaś, jakiś potencjał sprzedażowy.
No nie, jest, jest lejek sprzedażowy, to im więcej mam na górze lejka, tym na dole mogę mieć większą sprzedaż.
Mówię o skali makro, bo to jest taka sytuacja, że, że, że żebyśmy nie, też nie pomyśleli w takiej sytuacji, że dzisiaj sprzedajemy na rynku sześćset tysięcy samochodów i dzięki znakomicie funkcjonującym lidom i znakomitej obsłudze będziemy w stanie zwiększyć tą sprzedaż o dziesięć czy piętnaście procent.
Tak, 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 tak.
Ta teza jest fałszywa, ale prawdziwą tezą jest, że można zwiększyć, bo według wszystkich badań i dyskusji istnieje taki wąski fragment rynku, który pozwala na przesunięcie sprzedaży samochodów używanych na samochody nowe, ponieważ istnieje pewna grupa klientów, która szuka i takich.
Nie, nie, ale Marku, tu jest, ale, ale zadam ci pytanie, bo tu jest ciekawy wątek, tak?
Aha.
No powiedziałeś mi, że e, no mamy tysiąc pięćset dealerów mniej więcej w Polsce, prawda?
No, tysiąc pięćset punktów sprzedaży, dealerów zdecydowanie mniej, powiedzmy.
Punktów sprzedaży, tak? Zdecydowanie mniej. I teraz tysiąc pięćset punktów sprzedaży, powiedzmy tam z, z jakichś kilkuset dealerów, tak? I teraz a, e, jedni obserwują rynek, inni nie obserwują rynku, jedni tkwią w starym modelu biznesowym, inni są w tak zwanej trans- modelu transformacji, czyli e, mają stary model, ale myślą o czym? O tym, jak ten model biznesowy zmienić, chociażby jak, jeżeli chodzi o architekturę przychodów, czyli wykorzystanie chociażby internetu do sprzedaży, tak, i obserwowaniu.
Mhm.
I trzeci, którzy już tam są, którzy już, już działają z platformami, działają, budują swoje własne e, portale internetowe, e, korzystają z portali producentów bardzo intensywnie i na, e, in, intensyfikują współpracę z nimi.
Mhm.
I teraz, czy te trzy kategorie są? Czy nie sądzisz, że to też spowoduje pewnego rodzaju integrację rynku, że ci, ci trzeci, którzy, których wymieniłem, oni mają przewagę jednak e, czasową jakąś, e, ponieważ zbudowali już coś, co się nazywa omnichannelem, czyli wykorzystali właściwie cały system zbierania leadów i to oni będą e, nadawali ton w przyszłości rozwojowi rynku dealerskiego w Polsce?
Mhm. Ale to pełna zgoda, bo tu mamy sytuację taką, w której jest poza, wątpiliśmy w kwestiach tego, kiedy ta sprzedaż internetowa u dealerów będzie już dominująca, ale nie mamy obaj wątpliwości, że kanał dostarczania pierwszego kontaktu jest już dzisiaj absolutnie innego nie ma.
Mhm. Tak.
Jakby to, czy kanał wizyty w czasie przejazdu ulicą i wejścia do dealera jest tak naprawdę już dzisiaj jakimś anachronizmem, którego, który, który ktoś, kto liczy na taką, na taką sytuację, no wiadomo, że jest tam jakieś drobne procenty się jeszcze tego dzieła, ale to już jest kwestia absolutnie, absolutnie marginalna.
Tak. Tak.
Więc to jest ta odpowiedź na to pytanie, w jaki sposób pozyskiwać lidy, tylko że mamy dzisiaj w pewnym sensie także taka, taką wątpliwość, którą według mnie, która według mnie jest też kluczowym elementem tej dyskusji. To jest mianowicie kwestia dotycząca jakości obsługi tych kontaktów.
A, właśnie.
To jest absolutnie, absolutnie kluczowa, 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 kluczowa rzecz. I jakości, jakości i szybkości.
Jakości i szybkości. Jakość to szybkość, prawda?
Bo mamy dzisiaj taką sytuację, w której są różne informacje na ten temat, różne badania na ten temat, nie będziemy tutaj wchodzili w poszczególne dyskusje w tej kwestii, natomiast ilość kontaktów, które zostały przerwane, ilość leadów, które zostały zmarnowane w każdej instytucji dealerskiej jest ogromna. I to jest dzisiaj pytanie tylko...
One per saldo nie zostały zmarnowane, bo jak jeden zmarnował, no to drugi zyskał, prawda?
Tak jest. Tak jest, natomiast no, no, funkcjonujemy na rynku o wysokiej konkurencji i raczej nie dyskutujemy tylko o tym, w jaki sposób zbawić całą grupę, tylko także o takim pojedynczym ogniwie biznesowym, jakim jest pojedynczy dealer, który chce albo myśli o tym, w jaki sposób uzyskać przewagę nad swoimi, nad swoimi, nad swoimi konkurentami.
Tak. Czyli po pierwsze przechwycić lida z rynku.
Po pierwsze przechwycić leada, po drugie go wykorzystać.
Po drugie go wykorzystać.
Więc jakby to, że, że on musi te leady przechwytywać nie tylko w postaci własnego, własnej, własnego portalu, portalu importerskiego, ale też musi, i to jest jakby rzecz, która
Czyli damy radę teraz na dwa tysiące dwudziesty wszystkim dealerom. Proszę Państwa, obserwujcie rynek, patrzcie, co nowego na rynku, jeżeli chodzi o możliwość zbierania leadów, jakie powstają platformy, jakie powstają inicjatywy, które mogą Państwu dostarczyć więcej leadów w tym roku i w następnych latach.